Spotkania tutaj na tomaszowskim rynku odbywają się po raz piąty. Co roku jest więcej osób. Temat autyzmu w Tomaszowie przestaje być tematem tabu. Tomaszów staje się miastem otwartym na osoby z autyzmem. Osoby z autyzmem można spotkać w każdej szkole, w każdej szkole ogólnodostępnej, u nas w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Dzieci z autyzmem cieszą się na te spotkania, przychodzą tutaj na rynku, są włączane do zabaw integracyjnych, funkcjonują równocześnie ze swoimi rówieśnikami. Nie są marginalizowane.
I ja oddaję głos panu dyrektorowi Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, panu Romanowi Kani, który przywita was oficjalnie i powie kilka słów na temat dzisiejszego dnia. Proszę bardzo, panie dyrektorze.
Moi drodzy, krótko i na temat, ponieważ wiem, że jesteście rozgrzani, wiatru trochę jest. Witam serdecznie wszystkich, którzy przybyli na obchody Światowego Dnia Wiedzy na temat autyzmu.
Dzień dzisiejszy, 3 kwietnia, to dzień szczególny dla Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Po raz piąty organizujemy Światowy Dzień Wiedzy na temat autyzmu. To, co się dzieje za moimi plecami, to jest happening, który w części drugiej będzie stanowił przemarsz. Przechodzimy do Starostwa Powiatowego. Tam będzie wykład pani doktor Anny Prokopiuk na temat zasad postępowania z dziećmi dotkniętymi autyzmem. Proszę Państwa, cel tego dnia, Światowego Dnia Autyzmu, jest taki, że chcemy społeczeństwo przygotować do tego, że ci ludzie żyją wśród nas, są niegroźni, są tacy sami jak my, należy im się tak samo szacunek jak wszystkim pozostałym. Autyzm definiowalny jest jako norma, chyba że występuje w sprzężeniu z innymi niepełnosprawnościami intelektualnymi, wówczas nieco inaczej on jest definiowany. Natomiast cel tej akcji, to co robimy po raz piąty, jak mówię, to że cały czas publikujemy różne sprawy, dzielimy się swoim doświadczeniem, ponieważ mamy 20 paru takich autystyków w naszym ośrodku, ma na celu właśnie przybliżenie tematyki, jak zachować się, jak odnosić się i jak w ogóle normalnie traktować tych ludzi, których dotknął autyzm. W naszej akcji, jak Państwo widzicie za moimi plecami, uczestniczą przedszkola, wszystkie szkoły z Tomaszowa, przedstawiciele GOPS-ów, MOPS-ów z całego powiatu tomaszowskiego.
To wyciągamy nasze ręce do góry. I najmłodsi, i najstarsi, wszyscy mogą wyciągnąć ręce do góry. Sprawdźmy, czy te ręce machają. Jest, machają, bardzo dobrze. A czy te ręce mogą klaskać? Jest. Czy buzia może zrobić takie głośne okrzyki? Hu, ha. O, jest głośno. Jeszcze raz głośno. Hu, ha. Teraz obrót i oklaski. To prosto.
Spróbujmy jeszcze.
Osoby z autyzmem wysoko funkcjonujące posiadają coś takiego jak uzdolnienia wysepkowe. Są świetnymi matematykami, informatykami, wygrywają konkursy, olimpiady, stają się chlubą swojej szkoły, są wybitnymi naukowcami, kończą uczelnie. Dlatego też nie można powiedzieć, że autyzm jest jakimś ograniczeniem, że sama diagnoza autyzmu powoduje, że dziecko będzie mniej zdolne, słabsze. Naprawdę, odpowiednio wcześnie prowadzona terapia, ukierunkowanie dziecka może sprawić, że będzie świetnym uczniem, wybitną nawet jednostką w jakiejś swojej lokalnej społeczności. Wystarczy tylko zrozumieć i troszkę mu pomóc.
I ręce, o właśnie. Ty, prawda? No, Mariusz, zapraszamy. A, słuchajcie, bo to jest taniec smoka. Z tańco bajki o smoku. Smoki, damy i rycerze. Przyjedziemy do was w przyszłym roku, obiecuję wam to.
Pracuję w grupie integracyjnej w przedszkolu samorządowym nr 1 imieniem Jana Brzechwy w Tomaszowie Lubelskim. Pracuję jako nauczyciel wspomagający właśnie z dziećmi z orzeczeniem o potrzebie kształcenia specjalnego z uwagi na autyzm. No, przyszliśmy tutaj, żeby przekazać całemu społeczeństwu, że te dzieci są również akceptowane, potrzebują tolerancji i przede wszystkim wsparcia. I myślę, że nam przez takie różnego typu akcje uda nam się to uzyskać.
Uwaga, uwaga, ręce gotowe. Motocykle włączone, silniki. Aha. Tapuriru, taputiru, rau. Jeszcze raz wszyscy. Tapuriru, tapuriru, taputiru, rau. Jeszcze raz śmiało. Tapuriru, tapuriru. Teraz kolana i ręce. Kolana, ręce. Kolana, ręce.
Dziewczyn, szlaban dla chłopców, którzy nie tańczą. Jeśli zapomniał piosenki w gębie, jest kalego.
Wszyscy razem. Wow.
Puknij się w głowę i w końcu
Aha. Tapuriru, taputiru, rau. Jeszcze raz wszyscy. Tapuriru, tapuriru, taputiru, rau. Jeszcze raz śmiało. Tapuriru, tapuriru. Teraz kolana i ręce. Kolana, ręce. Kolana, ręce.
Dziewczyn, szlaban dla chłopców, którzy nie tańczą. Jeśli zapomniał piosenki w gębie, jest kalego.
Wszyscy razem. Wow.
Puknij się w głowę i w końcu zacznij żyć pełną piersią, drogi kolego.
Uwaga, uwaga, wszystkie ręce wysoko do góry. Zrobimy obrót. Teraz.
I tańcz, jak umiesz, śpiewaj na całe gardło, jesteś wolny. Możesz kochać i śnić, świat jest dwa, jesteś wolny. Możesz kochać i śnić, świat jest piękny, a ty radość masz w sobie, poczuj w końcu jej fantastyczny rytm. Jeszcze raz, tańcz, jak umiesz, śpiewaj na całe gardło, jesteś wolny. Możesz kochać i śnić, świat jest piękny, a ty radość masz w sobie.
Życie z dzieckiem autystycznym wymaga wielu poświęceń. To jest szukanie dobrej rehabilitantki dla dziecka, szukanie turnusów rehabilitacyjnych oraz sprawia niektórym, sprawia czasami problemy. Ale cieszę się, że spotykamy się ze zrozumieniem zarówno w przedszkolu, wśród rówieśników. Nigdy nie zostaliśmy wytknięci palcem, że z moim dzieckiem jest coś nie w porządku. Myślę, że moje dziecko nie różni się niczym od swoich rówieśników. Tak samo lubi się bawić, kocha przyjemności, jakie mu sprawia spacer, słodycze, których niestety nie muszę mu ograniczyć. Jest bardzo kochanym dzieckiem i wrażliwym bardziej od innych dzieci na to, co go otacza.
Za moment pójdziemy barwnym korowodem, z bańkami oczywiście, z balonami.